Szanowni Państwo, początek oficjalnego starania się o przejście dla pieszych dedykowane dla osiedla Niwa miało miejsce i swój początek w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy w imieniu mieszkańców osiedla wystąpiliśmy z prośbą do burmistrza i Rady Gminy o zapewnienie dla osiedla bezpiecznego połączenia komunikacyjnego właśnie z przystankiem P K P, które były na tamten czas właśnie budowane w ramach podmiejskiej komunikacji aglomer-, aglomeracyjnej. Do przewidzenia było, że to połączenie będzie głównym środkiem komunikacyjnym dla mieszkańców miasta i osiedla i też szansą rozwojową dla miasta i całej gminy. Kierowane od tamtego czasu petycje, prośby, interwencje nie doprowadziły do pozytywnego finału tej sprawy. Z dniem dwunastego czerwca bieżącego roku przystanek kolei aglomeracyjnej P K P zaczyna funkcjonować i działać, natomiast użytkownicy jego, głównie mieszkańcy osiedla Niwy, w tym dzieci i młodzież ucząca się, zostaje pozostawiona sama sobie w obliczu i konieczności przejścia na drugą stronę w tym jakże niebezpiecznym i ruchliwym odcinku Krajowej Dziewiątki. I w tym miejscu bardzo serdecznie chciałabym podziękować wszystkim mieszkańcom Głogowa Małopolskiego, którzy w bezpośredni i osobisty sposób, a także w ramach korespondencji mailowej zainterweniowali w Rzeszowskim Oddziale Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w sprawie właśnie pilnego, pilnej budowy przejść dla pieszych na tym odcinku, oczywiście wraz z sygnalizacją świetlną, a także zażegnania tej sytuacji, czyli wdrożenia doraźnego i tymczasowego rozwiązania. Natomiast dziś, proszę Państwa, bardzo w szczególny sposób dziękuję Stowarzyszeniu Razem dla Głogowa Małopolskiego, które podjęło się tej akcji i przeprowadza kampanię informacyjną. Proszę Państwa, liczymy na rozgłos i pobudzenie w końcu do działania, żeby, no właśnie, to przejście dla pieszych w końcu powstało. I proszę Państwa, jeszcze, jeszcze jedno zdanie. Dysponujemy świetnym przystankiem kolejowym, który naprawdę daje wie-, wielką szansę rozwojową i, i ono jest dedykowane właśnie dla osiedla Niwa, natomiast nie możemy z niego korzystać ani w sposób nowoczesny, wygodny, a przede wszystkim bezpieczny. Dziękuję. Aldona Napieracz, mieszkanka osiedla Niwa w Głogowie Małopolskim.